Witam serdecznie w kolejnym odcinku. W tym filmiku pokażę Wam, jak native speaker użył dwa razy present perfect w jednym zdaniu, tylko raz ciągły, a raz prosty. Mianowicie Mad English T V szedł sobie ulicą i nagrywał odcinek, no i co chwilę widział lub słyszał jakiegoś tam psa. No i mówi coś takiego, po polsku byśmy powiedzieli, a idę dopiero kilka minut, a już widziałem lub słyszałem kilka psów. I teraz popatrzmy na czasy w języku polskim. Idę dopiero kilka minut, tak? My mamy czas teraźniejszy. Present perfect tak naprawdę z definicji też jest czasem teraźniejszym, bo tam w nazwie jest present. Idę dopiero kilka minut. Ale pięknie tutaj łączymy przeszłość. Skoro idę kilka minut, no to kilka minut temu zacząłem i cały czas idę. Czynność jest nieprzerywana, on cały czas idzie, czyli łączymy przeszłość z teraźniejszością i jest to właśnie, yy, jest to właśnie czynność ciągła, czyli present perfect continuous, czyli I've been walking for a few minutes, tam, tam on jeszcze doda just, zaraz wam to puszczę. I potem dodaje, a już widziałem, czy tam słyszałem kilka psów. I to jest czynność przerywana, tak? Zobaczył psa, za chwilę znowu, znowu zobaczył psa, za chwilę znowu. Czyli to jest czynność przerywana, nie ciągła. Czyli tu jest present perfect prosty, a musi być present perfect, bo zaznacza, że widział przez te kilka minut do tej pory. Za chwilę może znowu zobaczy kolejnego psa, bo to się wszystko jakby dzieje teraz. Pięknie tu jest połączona przeszłość z teraźniejszością. Czyli tu właśnie present perfect prosty. I've seen or heard. Widziałem lub usłyszałem kilka psów. Zapraszam przed ekran. Ok, czyli najpierw sobie idzie, za chwilę usłyszymy szczeknięcie.
Adjectives are are divided.
Tu było szczeknięcie, no i skomentuję to, mówiąc szeptem.
There's a lot of dogs out here, guys.
There is a lot of dogs out here, guys. No, native speakerzy w języku codziennym dla liczby mnogiej używają struktury there is, mimo że powinno być there are. Czyli powinien był powiedzieć there are a lot of dogs out here. Jeszcze raz.
There's a lot of dogs out here, guys. Them a little bit faster than normal. Okay, so guys, I've just been walking for like a few minutes. I've
No i znowu zobaczył jakiegoś psa. I've just been walking for like a few minutes, tak? Czyli idę dopiero od coś koło, like jako coś koło kilku minut.
already heard and seen like five or six dogs.
I co? I've already heard and seen like five or six dogs, czyli znowu użył like, coś koło pięciu czy sześciu psów. I całość jeszcze raz.
A little bit faster than normal. Okay, so guys, I've just been walking for like a few minutes. I've already heard and seen like five or six dogs.
Dzięki, trzymajcie się.